Dzień dobry.
Dzień dobry. Wczoraj siedzieliśmy tam po drugiej stronie i była jedna ryba, bo Basia przyjechała wieczorem, przyniosła mi szczęście.
A dzisiaj jesteśmy tu.
I liczymy na to, że Basia też mi przyniesie szczęście.
Zobaczymy.
Jedziemy. Basia się opalać, a ja próbować.
Do dzieła.
Nie będzie dzisiaj żadnego zaskoczenia, nie jestem na tym miejscu pierwszy raz, doskonale wiem, jak łowię tutaj zawsze i dzisiaj pewnie będzie podobnie. Czyli lewym kijem będę łowił spod zwalonego drzewa tu z lewej strony, prawym spod wodnej górki gdzieś tam, już sobie ją zaklipsowałem, trafiłem nawet w pierwszym rzucie, jakaś pamięć mięśniowa działa. I na pewno na lewą stronę zaczniemy od większej przynęty, na przykład od Aliena. Tu jest masa, masa wzdręg, których my nie chcemy łowić. Jedno, co dzisiaj jest inne, to nie mam skretinga ani osmo, mam kopensa, pelet, bo się walał po aucie. To czemu nie? Nie będę tutaj nęcił, kompletnie nic. Po prostu zaczniemy od łowienia. Łowię bez klipa, blisko, blisko drzewa, potężne odjazdy, niebezpiecznie z klipem. Jedynie trochę poluzuję kołowrotek. Natomiast ciekawostka, przy pierwszym rzucie, przy gruntowaniu ściągałem podajnik. Trzymałem tak wędkę, odwróciłem się na chwilę do Baśki, nagle wędka zgięła się w pół. Coś ugryzło mi podajnik i oderwało przypon. Także chyba szczupak uderzył, ale aż się przestraszyłem, co się dzieje. Natomiast pod drugi kij już zanęcimy. Będzie bardzo podobnie jak ostatnio, jak wczoraj. Czyli to mi niepotrzebne. Rakieta. I rakieta musi chwilę zaczekać. A może tam zaczekać, bo musimy dokończyć przygotowanie towaru. Będzie podobne jak ostatnio, czyli mam tu grubsze pelety, drobniejsze pelety i na razie tyle. Do tego Basia mi zblendowała kukurydzę. Już wygląda trochę jak zupa. Basia mówi, że to mus kukurydziany, ale pachnie bardzo ładnie. Dodam całe. No chyba nie będzie zaskoczenia, bo będzie też melasa, żeby tam się chmurzyło. Jak zwykle przelałem, bo czemu nie? Natomiast ja się kompletnie nie boję na tej wodzie używać drobnego towaru gdzieś na środku, bo nigdy nie miałem brań małych ryb ze środka. Jedynie gdzieś w strefie przybrzeżnej, tutaj faktycznie zdarza się drobnica. Gdzieś dalej absolutnie nie. Jak widzicie, bardzo mało tego jest. Wydaje mi się, że nie potrzeba dużo dzisiaj. Jest piekielnie gorąco. Rękawiczka musi być. Jedziemy z tym koksem, ale to zrobi chmurę tam. Puścimy trzecią i tyle musi wystarczyć. Nie chcę tych ryb, wiecie, wykarmić, tylko je zwabić. Ostatnio, kiedy byłem tutaj z Basią, to zdarzały się bardzo fajne ryby. Bo był mój życiowy lin, były fajne karasie, były duże leszcze, średnie karpie. Natomiast wtedy siedzieliśmy z 14 godzin chyba, nie? A dzisiaj maksymalnie 4.
Ej, cóż was będziemy ściemniać? No liczymy dzisiaj na fajne ryby, po prostu. Natomiast moja forma jest jeszcze gorsza niż wczoraj, więc może być różnie. No bardzo bym wam chciał powiedzieć, że to ryba. Ale to jest wielki zaczep. A i do tego nie chcę się ruszać. Tyle razy już łowiłem z tego stanowiska. Nigdy nie złapałem takiego zaczepu. O, chyba w ogóle spadł. Ale od razu sprawdzamy linkę, czy nie przetarta. Tu nie. Przypon też nie. Jak na razie mój talizman szczęścia nie działa. Mógłby coś z tym zrobić. O! A, to wzdręgi pewnie. Za blisko brzegu. Tam już zdjęły przynętę. Bestie żarłoczne. To spróbuję teraz toksika dla odmiany. Latająca wzdręga. Ale znowu, tak jak wczoraj, nie o to nam chodzi. To jeszcze raz ten toksik, tylko teraz wyjedziemy już trochę głębiej. Skoro stoję tutaj, a nie siedzę na koszu, to nie jest dobrze właśnie jest branie. Odpuściło, tak? Ja. Talizman. Ono tu nie działa, ale było jakieś szarpnięcie. Odpuściło. No trudno. Zaczekamy minutę w takim razie. Ale na razie padaka. Nic się nie dzieje. To właściwie pierwsze wskazanie, takie niewzdręgowe. Z racji, że tam dosyć dużo, znaczy dużo, z racji, że puściłem tam trochę towaru, to nie przerzucam tego bardzo często, bo po co? Próbujemy wrócić tu bliżej. Może wzdręgi się odsunęły. O, ta fajna. Wzdręga. Chyba na tej wodzie chcę złowić wszystko oprócz wzdręgi i okonia. Mówiłaś, że złota rybka potrzebna. O, ale piękna. Ale... <gasps> O nie, oplątałem. Ja cię... No i tak trzeba przerzucić. <laughs> Uciekaj, wzdręgo. I o drugą wędkę się oplątało. No jeszcze tylko brania teraz brakuje. To by dopiero była przygoda. Natomiast no teraz to już zupełnie nie mam pomysłu na lewy kij. Co z nim zrobić, bo rzucę przy brzegu, biorą wzdręgi. Przy zwalonym drzewie biorą wzdręgi. Rzucę głębiej, nic się nie dzieje. Myślę, że trzeba tu zmienić przynętę, bo jakieś tam szarpnięcia są, ale nic z tego nie wynika. Założymy coś większego. Założymy turbo klasycznie, żółte, bo poszło tam trochę kukurydzy. Dlatego jest piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj to łowienie na metodę trochę karpiarstwo przypomina, ale ani nie widać, żeby te ryby chciały brać, ani nie widać żadnych oznak ich żerowania, nie?
Teraz coś nie mam przekonania do tego lewego kija dzisiaj, no kompletnie. Nie podoba mi się to miejsce. Więc zdejmę tego klipa jednak i zrobimy coś innego. Niech opadnie w pionie, nie zaraz przy mnie. Jest. I to ładna ryba od razu. Uff. Wyłączyłem kamerę na chwilę, no kiedy mogła wziąć, jak nie teraz? A chociaż czy ona taka ładna? Nie, no chyba ładna. Idzie od razu w prawo całkiem, ale nie walczy jakoś super. Pierwszy strzał miała taki bardzo fajny, a teraz jakoś tak dosyć spokojnie idziemy, co może zwiastować fajną rybę. Basia, zasnęłaś, a mamy rybę. Teraz jak ją doholuję do brzegu, wow, <laughs> nie wypnie się, nie ucieknie mi gdzieś w bok, to może faktycznie uwierzę, że Basia przynosi szczęście. Ale na razie ten hol jest mega, mega spokojny, a takie spokojne hole to są zwykle przepiękne ryby. Tylko ryba nam idzie w prawo. O właśnie, kilka stuknięć w kij i zawróciła. Elegancko. Ale siłowanie się fajne. Kurczę, uwielbiam. A, jeszcze jest kawałek w prawo, ale to nic, nie jest źle. Czyli żadnego zaczepu po drodze, nic. A jak w raju. Idziesz tu, Basia? Ściągniesz mi tę wędkę? Ona jest pod brzegiem za... Albo czekaj, czekaj. Dobra, ściągniesz? Tylko ona jest bardzo blisko. Z 3 metry od brzegu. No tu mamy piękną rybę, tylko idzie w prawo. Zaraz ją będę gonił. Już ją idę gonić. Przyniesiesz podbierak? Chociaż, czekaj, wraca. Kurde, gdzie ta ryba jest? Nie chciałem, żeby mi się tu wplątała w zielsko. Jakbyś, Basia, mogła z tym podbierakiem mnie gonić, to ci będę wdzięczny. I teraz pewnie poszła w lewo. Nie, jest tu, okej. A ona jest wielka chyba, bo się kompletnie nie rzuca. Chyba że to jest amur w końcu. Jak amur, to jest problem. Może i nie jest wielka, jednak oszukała mnie. Po prostu spokojna w tym upale. Albo zaraz się zacznie. O właśnie. <laughs> Wkurzyła się. Dalej nie wiem, jakiej wielkości to może być ryba. Wydaje się fajna. O, krętlik widać. I na pewno nie jest to amur. <laughs> Niestety. Dobra, idziemy próbować szybko. No, ale nie taki duży. Myślałem, że jest większy o wiele, bo tak spokojnie się go holowało. Ale silny dziad. <laughs> Masakra. No, no, no. Ja pierniczę, ładny. No właśnie to jest to. Nie wyszaleje się dziad po drodze, tylko będzie tu pod brzegiem. A pod brzegiem niebezpiecznie, bo rośliny, bo zaczepy.
Jest! O, jakbyś wzięła wędkę.
Dobra.
Dziękuję. To chyba na kołyskę, nie? Z Basią to dobrze. I ryby biorą, i wędkę ściągnie, i podbierak poda, czy coś. Zawsze to fajnie. A moja waga już nie działa. Ajajaj. Waga się wyhuśtała, także nie ważymy. To obawiam się, że nie baterie, bo one są w miarę nowe. Tylko zmierzymy dziada. Taki sam jak ostatnio, 70.
Ale
Ale ten jest strasznie, strasznie gruby. No, po prostu upasiony karp. Dobrze im w tej wodzie, nie ma co. Dlatego w tej wodzie zostanie oczywiście. Basia przynosi szczęście, ale same karpie równo 70, ani mniej, ani więcej.
za to jakie grube, no Tomku.
Poprzednio, wczoraj ważył 8 kg, ten myślę, że ma spokojnie z kilo więcej. No ale się nie dowiemy, bo waga się wyhuśtała. Idziemy go wypuścić, bo Basia przynosi szczęście, czekamy na kolejnego.
Idziemy. Dokładnie.
Normalnie bym z nim tutaj wszedł, żeby go fajnie wypuścić, ale z racji, że czuję jakąś chorobę na plecach, nie chciałbym się doładować, więc wypuścimy go tak po chamsku. No i fajnie. To nie czekamy, lecimy jeszcze raz. Kurde, kosz pobrudziłem, ajajaj. Musicie przywyknąć. Ja na przykład swoje kuzo bardzo często myłem. Nie, jednak nigdy go nie myłem. W sumie to nie. Dobra, ale tylko się cieszyć, że była ryba, więc będziemy próbować coś dalej. A, wzdręga to też ryba, zapomniałem. Przy łowieniu na metodę zapominam o takich rzeczach. Dobra, ten kij zostawimy jednak z lewej strony, tak po chamsku. Branie było na żółte turbo, jedziemy to samo. O, wzdręga. Dobra, niech tam sobie bierze chwilę. Może się zepnie sama? No, spięła się elegancko. Wiecie, jakbym zarzucił wcześniej prawą wędkę, to by mogła brać, ale tak to nie. Są jakieś priorytety. Mam nadzieję, że to jest ten klips, który być powinien. I jedziemy. Ale fajna rybka, nie? Fajny, gruby, upasiony. Teraz jeszcze, żeby się trafił lin. Chociaż wszystko bym oddał za amura dzisiaj. Jedno jedyne branie i amur. A na lewą wędkę spróbujemy jednak czegoś innego. O, założę, tu mam czekoladę jakąś, niech będzie. I to na pewno nie waftersa, tylko dumbbellsa zwykłego. I położymy go gdzie? Tam gdzieś bardzo daleko widzę ryby. Spróbuję do nich dorzucić, zobaczymy.
Jaka głębina. Ale niech będzie, że przynajmniej na chwilę spróbujemy. Czy ta linka się sama napina? Nie, chyba nie. Dobra. Tak mi się przez chwilę wydawało, że to już branie, ale nie. Natomiast to miejsce z lewej strony pod tym zwalonym drzewem by było super, ale na karpiowanie na pewno. Zdecydowanie nie na takie łowienie jak dzisiaj. Bo jednak peletem 2 mm z miksem, wiecie, strasznie nęcimy te drobnice, ona później sobie szamie te nasze przynęty, bez sensu zupełnie. Musiałaby tam lecieć sama gruba kukurydza, i to nie konserwowa, tylko gotowana albo koński ząb. Nie mam dzisiaj, odpuszczam to miejsce. O, spinka. Ale z tego rzutu takiego na wystrzał po prostu. Jeszcze teraz złapałem zaczep po drodze. Aj! Jednak nie spinka, tylko nie ma zestawu. Ale słuchajcie, normalnie jest przegryziony. Przynajmniej tak wygląda. Tu jest kawałek przetarty, tego nie było wcześniej na pewno. I tu jest w pewnym momencie po prostu odcięta linka. Masakra. Może jakaś mała rybka się uwiesiła, bo tak mi się na początku wydawało, że coś się napina sama ta plecionka i w końcu przewalił szczupak. Zestaw przelotowy, nic mu nie będzie na pewno. Wiążemy. Ale wiecie, tu ani nie było klipsa, kołowrotek był lekko. Nie, to musiał być szczupak faktycznie. Ja zawsze zanim zmontuję zestaw, przyjeżdżając nad wodę, to sprawdzam stan plecionki. Jaki jest, czy nie jest przetarty gdzieś. Czy stan nie jest przetarty, czy plecionka nie jest przetarta. Nic nie widziałem. To próbujemy jeszcze raz. O, widzę te ryby znowu. Ale obawiam się, że szczupak to jest najbardziej prawdopodobna rzecz, jaka tu była. Nie powodzi się dzisiaj z tym nagrywaniem brań, co? Ryba jest... Dobra, ściągnę, zdjąłem klipsa. I spinka. Ech, zaraza no. Przynajmniej drugiego podajnika nie ruszyło. No ale to jest właśnie sierpień na moich wodach. Basia odeszła za daleko i ryba się spięła. Nie płaczemy, rzucamy jeszcze raz. Nie chcę nęcić, bo jak widzicie tam ciemno. Nie wiadomo, czy zaraz nie będzie burzy, a warto wykorzystać tę chwilę przynajmniej. Natomiast teraz pewnie będzie przerwa, bo wiecie, ta ryba pierwszym odjazdem na pewno spłoszyła wszystko, co tam było dookoła, ale przed burzą, wiecie, nigdy nie wiadomo, co się będzie działo. Widzicie, robi się niebezpiecznie. Spróbujemy jeszcze raz przerzucić oba kije. Nie wiadomo, co będzie dalej. Przed burzą się zdarzają szalone rzeczy. Tylko później zwykle jest tak, że holujemy ryby w burzy, a to już nie tak fajnie. A co, spróbujemy jeszcze raz na hejnał. Może jeszcze jednak widać te ryby. Od razu odkręcę kołowrotek, jakbym nie był czujny. Głęboko strasznie. Jak ta burza będzie się nadal zbliżała na nas, no to uciekamy niestety. A coraz głośniej grzmi, więc nie jest dobrze.
Zluzował się prawy zestaw. I tyle. I był zluzowany, <laughs> nic więcej. Złośliwe. Rybki, burza idzie, jak macie brać. To teraz, żebyśmy was wyholowali przed. Jest. I to właśnie na tym kiju dzisiaj złowić rybę jeszcze. I nie mam pojęcia, jaka to może być ryba. Na pewno duża. <laughs> Ale nie wiem, czy wielka. Chyba nie. A i tam, gdzie te ryby mi się cały czas pokazywały. Na razie wygląda na to, że burza nam idzie bokiem, więc pełen luz. Łatwiej by było z tamtego pomostu pewnie, ale stąd też sobie radzimy. Już prawie nikogo nie ma. Zresztą w ogóle wędkarzy dzisiaj mało. No, na razie bardzo fajnie idzie. Grzecznie, powolutku. Basia to się jednak przydaje. Ja generalnie zawsze używałem bardzo długich wędek. O, było wskazanie na też prawym kiju, niedobrze. I dla mnie kij 3,30 to jest bardzo, bardzo krótki. Natomiast muszę przyznać, że bardzo fajnie się takimi kijami operuje. Te hole jakieś takie prostsze, kij dużo mniej waży. O, rybka zasuwa w lewo. A ona nie jest głupia, pewnie do tego zwalonego drzewa zasuwa. Kurczę, po początku bym powiedział, że to amur, bo i branie delikatne. I ten hol taki bez historii, nie? Po prostu ryba sobie płynie. Ale no nie wiem, czy na moich wodach jeszcze są amury. Gdzie ta ryba ani się nie szarpie, ani nie walczy. Po prostu sobie ją ściągamy na luzie. Właściwie płynie tam, gdzie chcemy. Nic wyjątkowego się nie dzieje. A ja będę aż mocno zdziwiony, jeżeli się okaże, że to karp, bo to i głęboko, chyba że przed burzą zeszły głębiej. I ten hol taki bardzo spokojny. O, zobaczymy zaraz. Ale ugięcie kija petarda. Już się ryba zrobiła niegrzeczna. No właśnie, bo już jest daleko z prawej strony. <laughs> A, chyba karp. Ale ten jaki spokojny. Bo jest chyba nieduży po prostu. Chyba tak. Czy może nie jest mały, nie? Ale nie, no karp. O! No nie jest mały jednak. Ale masz pysk rozwalony. Masakra. A mój haczyk jest obok. Oż kurde. Bidoku ty. Gdzie mój haczyk jest idealnie w dolnej wardze na środku. Bez zadzioru, no <laughs> nie miało mu się coś stać. A tu ma coś strasznie pyszczek uszkodzony. To nie jest świeża rana. A zaraz ci odkazimy. Basia, bierzemy go na kołyskę jeszcze? Chodź, gagatku. No nie jest duży, ale jakiś taki ładny. Co ty? Nie wygłupiaj się, tylko cię zmierzymy i idziesz. Chyba że Basia znajdzie w bagażniku odkażacz. Albo zaraz ja znajdę. Dobra, nie rzucaj się. Nie, nie, nie. <laughs> Już? Dobra. Mata oczywiście mokra, znaczy kołyska. No, 64. Ale o połowę lżejszy niż tamten. Gdzieś tu miałeś, gagatku, paskudne to.
Dobra. Będziesz zdrowy, nie? Basia jednak trochę szczęścia przynosi, tak pół na pół, bo co druga ryba wyjęta. Ale nie najgorzej. A piernicze. Z tej postawionej do góry wędki. Co jest? Co jest? Zatrzymało się na klipsie, dobrze, że wędki nie porwało. Basia, coś musimy zrobić, bo tam jest ryba w kołysce. Dobra, ale ten jest mały. Ale numer, będziemy mieć dwie ryby na kołysce może. Uff, ale dobrze, że usłyszałem, patrzyłem w drugą stronę. Mogłoby kij porwać, nie? Myślałem, że jak przesunę zestaw, to luz, no ale to było w polu nęconym na górce. A nałożysz to na koniec tam, na tą sztycę? To się po prostu wsuwa jedno w drugie mocno. No to się nie spodziewałem tego, Basia, no jak? Wiem, że przynosisz szczęście, ale bez przesady. O, ten jest mniejszy na pewno. Ale zamieszanie. Spróbujemy szybko, bo tamta rybka, wiecie, w kołysce niepotrzebnie. Basia ją zaraz poleje wodą, więc całe szczęście, że ma mi kto pomóc dzisiaj, bo ani bym nie miał podbieraka. Ach, masakra. Ale mam dobrą wymówkę, coś chory jestem. Dobra, ten jest mniejszy. Przynajmniej taki się wydaje. Ło, albo nie. O, w roślinach. <laughs> Dobra, chodź panie karpiu, nie ma czasu. No, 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 wyjdź z roślin. Gdzie jesteś? O kurde, może nie jest mniejszy wcale. A nawet chyba jestem w stanie powiedzieć, że większy. A chyba tak. Ło! Łowienie przed burzą, nie? To jest to. Ale nie chcę się dać skubany. Ja już miałem iść tamtą rybę wypiąć. Znaczy wypuścić nawet. O, skubany duży. Hu, hu, hu.
Ma być mniejsze.
No, to miała być mniejsza ryba, tylko coś się nie udało. Także na szybciocha. No i zobaczcie, ten też ma pysk rozdarty. Po jakimś karpiowym haku też mu odkazimy zaraz. Możesz, Basiu, polać wodą. Bardzo proszę. Spokój. Ten miał być mniejszy, ten był pierwszy. Trochę się pomyliłem. Szybko go zmierzymy, no niestety dzisiaj nie da rady ważyć. 70 tak równo. Także Basia przynosi szczęście na karpie do 70, na większe już nie bardzo.
Za to są grubaski.
No ale ten to jest świniak straszny. Trzeba im ładne zdjęcie zrobić. Będziemy je polewać wodą, nic im nie będzie, spokojnie. Ale numer, zobaczcie jaki ma śmieszny kolor, nie? Z tej strony jest spokojnie, cały wyblakły, a tu jest normalny, brązowy.
A w tej jest cały.
A tu jest normalny, nie? Ale numer, jeszcze nie widziałem czegoś takiego. Tę rybę idę od razu wypuścić, bo on się już długo tu męczy.
Jakiś śmieszny. Dwukolorowy. Ale z tej strony. Pierwszy, mniejszy, pierwszy złowiony, niech zasuwa. Trochę go ten drugi poobijał, tego nie przemyślałem. Gościu. Ej, ale no tak to cię nie... O, właśnie. Sprytny udawał, idziemy po drugiego.
O, jak ładnie.
O, jeszcze tam płynie. No, ten to na pewno odpłynie od razu, ale kolory to ma niesamowite. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem u karpia. W ogóle u żadnej ryby. Szkoda tej wagi trochę, ale nie poradzimy. Czy. Się musisz nagrać. Piękny był. Rzucamy Basia jeszcze, czy uciekamy przed burzą? Musimy sprawdzić. Decyzja zapadła. Rzucam raz. Spakujemy wszystko. I jeżeli się okaże, że burza dalej idzie w nas, to uciekamy. Bo wiecie, z burzą nie ma żartów. A i tak już połowione, całkiem fajnie. Znowu nie pamiętam, gdzie ja to rzucałem. Nie, może już pamiętam. No ale to drugie branie to było kosmiczne. No takiej akcji jeszcze nigdy w życiu chyba nie miałem. Chyba że ja tego podajnika wcale nie przesunąłem, zresztą nie wiem, nieważne. Klips jest, nie zdjąłem. To jedziemy jeszcze ten jeden rzut. Dopinam zestawy i lecimy się pakować. Branie. Tyle co rzuciłem. I znowu nie mam złożonego podbieraka. I znowu trzeba prosić Basię. Dosłownie tyle co rzuciłem, jeszcze dopinałem zestaw. Tylko grzmi coraz głośniej, ale to już nie będzie karp. Ale to akurat świetnie. Czy wnioskuję, że to nie karp, bo na tej wodzie małych karpi prawie nie ma, bo tu nie ma zarybień. Dobra, bo Basia już mamy tu rybę blisko. Tylko do lewej ręki jakbyś mi podała, co? Bo ja nie umiem prawą podbierać. Dobra. Co mamy? Dziękuję. Ale lechor. Ja cię kręcę. <laughs> Opa. Muszę go zobaczyć z bliska. Ja pitole, że nie mam wagi, jaki ciężki. No na pewno do kołyski. Trudno, Basia, zostaniemy na burzę. Masakra. Haczyk? Gdzie masz haczyk? Kolego sympatyczny. W podbieraku. Okej. Przynętę przed chwilą połknął, pewnie zaraz wypadnie w kołysce. Uff. Nie, pan Leszek nie jest ostatni na koniec, bo jeszcze raz rzucę. No do pakowania się miało być zarzucone. Dobra. Ale grubas. Tak, na tej wodzie w ogóle nigdy nie złowiłem małego leszcza. 64 cm. No to nie największy stąd na pewno. Ale jak na leszcza to niesamowicie gruby. Masakra. Ależ piękna rybka.
Panie Leszczu?
Zaraz pan pójdzie do wody.
Już idę.
Już.
I już idę cię wypuścić, już się nie rzucaj. Ale świniok, ale nie ma czasu, bo idzie burza. Najgorsze, że po leszczach wszystko strasznie śmierdzi. No ale przeżyjemy. To zgodnie z obietnicą robię ostatni rzut. Kolejny. O, tam gdzie łowię. Zaraz będzie następne branie. I tam gdzie drugą wędką łowię. Ale z racji tego, że to już naprawdę ostatni rzut, bo ta burza idzie i wygląda to niebezpiecznie, to po rzucie już ściągnę klipsa i odkręcę kołowrotek, bo jak widzicie, ciemno się zrobiło strasznie. Klips, gdzie jesteś? Jesteś. Spadaj. Ok. Kołowrotek odkręcam. Właściwie to taki wolny bieg się robi. Na drugiej wędce to samo. I lecimy z pakowaniem. Ale przed chwilą w moim łowisku był wielki spław, także jest możliwe, że jeszcze jedna rybka siądzie. Właśnie jest jeszcze jedna.
Nie.
O, dobrze, że odkręciłem kołowrotek jednak. Właśnie mieliśmy się pożegnać. A mamy jeszcze jedną rybę. Nawet nie wiem, czy nie dwie, bo się prawa wędka napina. Nie, jednak nie. Basia, jeszcze chwilę. No ale to przecież nie zerwę tej ryby specjalnie. Ale mała jest, szybko pójdzie. No, a teraz nieśmieszne, bo na prawej wędce też jest branie. No nie, bo się szczytówka zgięła i wyprostowała, ale chyba odpuściła ryba. Aha, bo ta ryba idzie w prawo, a ja mówię, że mała. Może mi nie złapie drugiej linki. Nie zawróciła. Jaka by to nie była ryba, chyba że amur, to na kołyskę już jej brać nie będziemy na pewno. O nie, ta też idzie na drugie stanowisko. Ale ona jest naprawdę nieduża. Bardzo łatwo się holuje. Ale na drugiej wędce ryba na szczęście odpuściła. Także może jeszcze zdążymy przed burzą. Tylko ta nam idzie w krzaki. Także skręcamy i metodą na beton. Ła! Ach, nie widziałem, co to za ryba, ale pewnie karp. No, wszedł w krzaki. Ale to karp wyskoczy. Ale ten jest malutki, nie?
O, wypiął się, tak? Jak dobrze, że się wypiął. W sensie naprawdę się cieszę, bo już podbierak jest suchy. Jako tako. Oj, uwaga. Dobra. O! To jest niesamowite. Widziałaś? Ale odpuściła ryba. Ale numer. Jeszcze jedno branie było. Dobra, tu nam się rybka spięła w roślinach. Nie szkodzi. To Basia jednak przynosi szczęście. Dawno się tak nie wyłowiłem.
Chyba przyniosłam szczęście. <laughs>
No i tylko jedna spinka, no bo tej rybie daliśmy się wypiąć w zasadzie. Nie goniliśmy jej ani nic. Nawet jej nie próbowałem podebrać, bo to była po prostu mała ryba.
I to karp był, nie? Karp.
No, malutki.
Też mi się tak wydaje.
Jeden z tych, które nie wiadomo skąd się tutaj wzięły w ogóle. Ale był jako kolejna ryba.
Parę godzinek.
3 godziny, tak?
No, chyba coś takiego. Myślę, że udane.
Jest 18 już?
I uciekamy przed burzą.
3,5 godziny łowienia. Fajnie, dużo się działo, ja tam lubię. I uciekamy, tak Basia?
O, uciekamy. Burza nas goni, więc dziękujemy.
Dziękujemy wam za oglądanie. A ja muszę zabierać częściej Basię ze sobą, bo przynosi szczęście.
Oj, tak często się nie da.
Co się nie da. Basia tylko musi przestać pracować. Nic trudnego.
Oj, to tym bardziej.
Dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy wam za oglądanie i do następnego filmu.
Do następnego.